Tłumy w radomskim MOPS-ie, czyli ruszył program Rodzina pięćset plus. Znamy nazwisko nowego szkoleniowca Cerrad Czarnych Radom. Powiemy też o pożegnaniu komendanta miejskiego policji w Radomiu. Monika Stańkowska, witam i zapraszam na piątkowe wydanie dziennika. Tłumy w Miejskim Ośrodku Pomocy Społecznej w Radomiu. A to za sprawą przyjmowanych od dzisiaj wniosków w ramach programu Rodzina pięćset plus. Pierwsi chętni mieszkańcy, którzy chcą skorzystać z rządowego programu, pojawili się w MOPS-ie już nad ranem o trzeciej trzydzieści.
W pierwszych godzinach po otwarciu Radomskiego Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej panowało prawdziwe oblężenie urzędowych stanowisk.
Zainteresowanie mieszkańców wnioskami na tak zwane pięćset plus jest faktycznie bardzo duże. Od rana tłumy na ulicy Limanowskiego w głównej siedzibie. Mimo że, tak jak wielokrotnie informowaliśmy, takich punktów już dzisiaj jest sześć na terenie miasta, gdzie można złożyć spokojnie taki wniosek.
Jeszcze w kwietniu w Radomiu pojawi się pięć kolejnych punktów, w tym punkty mobilne, na które natrafić będzie można między innymi w Galerii Słonecznej. Ta informacja jednak, powtarzana przez urzędników przez ostatnich kilka dni, wcale sytuacji nie uspokoiła.
Z tego, co usłyszałam tutaj od e, obsługi naszej, pierwsi klienci przed MOPS-em pojawili się już w pół do czwartej.
Urzędnicy uspokajają. Wnioski w ramach rządowego programu Rodzina pięćset plus można składać każdego dnia. Pieniądze z wniosków złożonych do końca czerwca będą wyrównywane za miesiące poprzedzające, przysługujące od kwietnia. Aby złożyć wniosek, nie trzeba przychodzić do urzędu.
Najłatwiejszym, najszybszym sposobem złożenia wniosku jest złożenie wniosku przez internet. Można to zrobić za pomocą ePUAP-u, za pomocą Empatii, można także za pośrednictwem banku, bo wiele banków włączyło się w, w realizację tego projektu.
Zainteresowanie rządowym programem jest ogromne. Tylko przez pierwszą godzinę urzędnicy radomskiego MOPS-u przyjęli ponad sto wniosków od mieszkańców.
W sobotę drugiego kwietnia trener Raul Lozano meczem z P G S Krom Bełchatów zakończy swoją współpracę z Cerrad Czarnymi Radom w sezonie dwa tysiące piętnaście dwa tysiące szesnaście. Szkoleniowiec wojskowych wyjeżdża do Iranu, gdzie poprowadzi tamtejszą reprezentację. Po sobotnim spotkaniu funkcję pierwszego trenera obejmie Stefan Antiga, selekcjoner reprezentacji Polski. Raul Lozano kończy swoją współpracę z drużyną Cerrad Czarnych Radom. Po sobotnim meczu przestanie być trenerem radomskich siatkarzy. Wbrew wcześniejszym zapowiedziom to nie Robert Prygiel poprowadzi zespół z Radomia do końca sezonu. Prezes Cerrad Czarnych Radom Mariusz Szyszko potwierdził, że na spotkaniu z P G S Krom Bełchatów pojawi się nowy trener.
Myślę, że znaczy, no, trzeba to powiedzieć szczerze, bo i tak nie utrzymamy te, tego w tajemnicy. Na meczu będzie Stefan Antiga i on obejmie funkcję Trenera z Cerradu Czarnych Radom.
Francuz po ostatnim gwizdku sobotniego meczu przejmie zespół z Radomia. Nie jest tajemnicą, że prezes Cerrad Czarnych oraz szkoleniowiec reprezentacji Polski to dobrzy znajomi. Jednak przekonać Stefana Antigę do objęcia funkcji trenera radomskiego zespołu nie było łatwo.
Stefan nie brał tego w ogóle pod uwagę, natomiast zmienił zdanie z pewnych powodów. U nas w zespole są, są zawodnicy, którzy są bardzo poważnie brani pod uwagę, jeżeli chodzi o skład reprezentacji Polski podczas eliminacji i samych Igrzysk Olimpijskich. Myślę, że to spowodowało, że Stefan pokusił się o to, żeby przepracować z nami przynajmniej te kilka tygodni. Natomiast ja liczę na to, że zostanie z nami na dłużej.
Stefan Antiga ma na razie łączyć obie funkcje. Trwają rozmowy na temat ewentualnego pozostania Francuza na stanowisku trenera Cerrad Czarnych Radom w przyszłym sezonie.
Powodów jest wiele. Po pierwsze, klasa człowieka. Ja go znam od wielu lat, ufam mu i wiem, na co go stać. To jest jedna rzecz. Druga rzecz, że pod koniec tego sezonu reprezentacyjnego, czyli po Igrzyskach Olimpijskich w Rio, jego umowa się kończy, myśli o przyszłości. Myślę, że pomysł spędzenia pewnego czasu w Radomiu jest bardzo dobry.
Robert Prygiel nadal pełnić będzie rolę asystenta i drugiego trenera Cerrad Czarnych Radom. Swojego miejsca w sztabie szkoleniowym może być pewien również Wojciech Stępień. Były życzenia, podziękowania i chwile wzruszenia. W piątek inspektor Karol Szwalbe, dotychczasowy komendant miejski policji w Radomiu, pożegnał się ze swoimi współpracownikami. Po dwudziestu pięciu latach służby Karol Szwalbe odszedł na emeryturę.
Na uroczystym pożegnaniu byli obecni współpracownicy inspektora Karola Szwalbe oraz kierownictwo mazowieckiej policji. W trakcie swojej służby komendant Szwalbe pracował w wielu miastach na terenie garnizonu. Kierował także między innymi komisariatem policji przy ulicy Traugutta w Radomiu.
Myślę, że te dwadzieścia pięć lat obfitowało w sukcesy zawodowe. Był to dobry wybór. Jako młody człowiek, dwudziestolatek, wybrałem właśnie służbę w policji. A potoczyło się to tak, że trafiłem do miasta Radomia, które nie ukrywam, bo służbę zaczynałem tu w komendzie wojewódzkiej. Patrzyłem na to otoczenie, na to, co się dzieje. Miałem za sobą doświadczenia w Warszawie, pod Warszawą. I to miasto było dla mnie takim wyzwaniem zawodowym.
Jako swój największy sukces inspektor Szwalbe uznał znaczny spadek przestępczości w mieście. Jednak w trakcie wszystkich lat służby nie zabrakło trudnych momentów. Chodzi tu między innymi o zawieruchę medialną w sprawie rzekomego wydania przez komendanta Szwalbe polecenia zdejmowania krzyży z pomieszczeń jednostki, co okazało się nieprawdą. Symbole religijne zniknęły jedynie z gabinetu komendanta, a całą sprawę po trzech latach tak skomentował główny zainteresowany.
Jeżeli mamy prawdziwą osobowość, jeżeli mamy jakieś poglądy, poglądy, które nie są na pokaz, tylko które mamy wewnętrznie, Jeżeli jesteśmy ludźmi prostolinijnymi, a nie manipulantami, to uważam, że jeżeli nie godzimy nie krzyw-, w jakieś dobra prawem chronione i nie krzywdzimy innych, to mamy do tego pełne prawo.
Inspektor Karol Szwalbe ma już plan na to, co będzie robił na emeryturze.
Przyjdzie pora na zaległe lektury, których trochę się uzbierało, bo ostatnio nie miałem czasu. Ponadto czynnie uprawiam sport, do tego jeszcze i to, że tak powiem, nie tylko poprzez oglądanie tego sportu w telewizji, ale mam tam swoją taką mini siłownię, jakiś taki kącik sportów walki, e, więc to właśnie tego typu forma rower, tego typu forma rekreacji.
Inspektor Karol Szwalbe był komendantem miejskim policji w Radomiu przez blisko trzy lata.
Ja tak, dziękuję.
Od pierwszego kwietnia obowiązuje nowy wzór wezwania do wniesienia opłaty za brak biletu w strefie płatnego parkowania niestrzeżonego w Radomiu. Od teraz kierowcy, którzy nie zapłacą za parkowanie, otrzymają druk przypominający paragony ze sklepu.
Takie wezwania do zapłaty to już przeszłość. Teraz kierowcy, którzy zapomną zapłacić za postój w strefie płatnego parkowania, otrzymają coś, co przypomina paragon.
Do tej pory te wezwania miały format A sześć, to była kartka wielkości pocztówki wypełniana ręcznie. Teraz takie wezwania drukujemy bezpośrednio na miejscu. Kontrolerzy mają specjalne urządzenia przenośne, już niczego nie wypisują ręcznie i drukują te wezwania na paskach papieru, dokładnie takich samych, na jakich drukuje się w sklepach paragony.
Nowe wezwania mają poprawić funkcjonowanie strefy płatnego parkowania.
Te dane, które wstukuje do przenośnych urządzeń kontroler, są na bieżąco, bezprzewodowo przesyłane do serwera strefy płatnego parkowania, a dzięki temu pracownicy strefy mogą niemalże w czasie rzeczywistym podejrzeć to, co się dzieje, mogą zobaczyć zdjęcia, mogą niemal natychmiast wyjaśniać ewentualne wątpliwości zgłaszane przez kierowców.
Wymiana urządzeń, z których korzystają kontrolerzy w strefie, odbędzie się w ramach obowiązującej umowy z firmą Projekt Parking, od której M Z D I K dzierżawi parkomaty. Miasto nie poniesie z tego tytułu żadnych dodatkowych kosztów.
Mamy jeszcze dla Państwa zaproszenie do Słonecznej T V. Tym razem Daria i Aneta mówią o brafittingu, czyli sztuce doboru biustonosza. Specjalistka Katarzyna Walczewska doradza, jak kupować bieliznę i nie popełniać podstawowych błędów.
Pani Kasiu, więc jak, jakie błędy najczęściej popełniają kobiety, dobierając biustonosz?
Jak tutaj widzimy na naszej modelce, mogłoby się wydawać, że wszystko jest w porządku. Biust jest dobrze
No właśnie, tak się wydaje.
Właśnie.
wyeksponowany, prawda?
Dokładnie.
No ale niestety.
Gdzie tkwi błąd?
Pierwszy błąd tkwi w obwodzie, jest on y, zdecydowanie za luźny. Tutaj nasza
Tak, teraz widać z tyłu.
Tak.
modelka już ma zapięty na drugi, a prawidłowo byłoby, gdyby była zapięta na ostatnie.
Czemu musimy y, dobierać stanik tak, aby zapinał się na ostatnią haftkę, a nie na środkową lub y, tą pierwszą?
Dobra. Ponieważ czasem obwód biustonosza będzie nam się rozciągał, tak?
Mhm.
I żebyśmy zawsze miały taką możliwość, aby móc go przepiąć yy, i służył nam po prostu jak najdłużej.
Rozumiem.
I zaproszeniem na Słoneczną T V kończymy to wydanie dziennika. Cały program zobaczycie Państwo na naszej stronie w zakładce Programy. Przed nami jeszcze sport i prognoza pogody. Do zobaczenia.
Radomiak Radom w niedzielne popołudnie zmierzy się z Kotwicą Kołobrzeg. Podopieczni Jacka Magnuszewskiego w rundzie wiosennej na własnym boisku wygrali dwa mecze i to na pewno sprawia, że będą faworytami tego spotkania. Goście jednak nie odpuszczą. Do drużyny ze Struga w ligowej tabeli tracą tylko dwa punkty, więc w przypadku wygranej wyprzedzą radomski zespół. Początek tego starcia o godzinie piętnastej na stadionie przy ulicy Narutowicza. Transmisję z tego spotkania przeprowadzi Zebrra T V. Bardzo ważne spotkanie w sobotę rozegrają Cerrad Czarni Radom. Podopieczni Raula Lozano pojadą do Bełchatowa, gdzie zmierzą się z miejscową Skrą. Zespół z województwa łódzkiego w ostatnich dniach zmienił trenera, dlatego też jego postawa jest dużą niewiadomą. Czarni muszą wygrać ten pojedynek, jeśli chcą awansować do fazy play-off gwarantującej grę o medale plus ligi. Mecz będzie szczególny, gdyż po nim pracę z radomskim zespołem w tym sezonie zakończy Raul Lozano. Początek spotkania o godzinie osiemnastej. Już jutro w hali Mosir przy ulicy Narutowicza kolejne ligowe starcie Rosy Radom. Popularne Smoki zmierzą się z niżej notowaną Siarką Tarnobrzeg. Po poniedziałkowej wyjazdowej porażce z Energą Czarnymi Słupsk koszykarze prowadzeni przez Wojciecha Kamińskiego będą chcieli zrehabilitować się przed własną publicznością. Rosa będzie faworytem i musi to spotkanie wygrać, żeby nie powiększyć straty do czołowych ekip z ligowej tabeli. Nie wolno jednak lekceważyć Siarki, która w ostatnim meczu pokonała ówczesnego wicelidera Anwil Włocławek, a czołowymi postaciami w drużynie byli dobrze znani radomskim kibicom Daniel Wal i Jakub Zalewski. Mecz rozpocznie się o godzinie osiemnastej. W czwartek rozegrano pierwszy mecz dwudziestej trzeciej kolejki trzeciej Ligi Łódzko-Mazowieckiej. Broń Radom na własnym stadionie po świetnym, emocjonującym pojedynku zremisowała z byłym mistrzem Polski Polonią Warszawa dwa do dwóch. Bramki dla radomskiego zespołu strzelili Adrian Dziubiński i Piotr Nowosielski. Zespół Grzegorza Dziubka mógł nawet wygrać, ale w niektórych sytuacjach zabrakło szczęścia i zimnej krwi pod bramką czarnych koszul. Na kolejne spotkanie ligowe kibice Broni muszą poczekać do środy. Wtedy to w zaległym meczu osiemnastej kolejki zagrają z niżej notowaną Wartą Działoszyn. Początek spotkania o godzinie osiemnastej na stadionie przy ulicy Narutowicza. W sobotę o godzinie osiemnastej w hali Uniwersytetu Technologiczno-Humanistycznego imienia Kazimierza Pułaskiego w Radomiu kolejne ligowe starcie rozegrają piłkarze ręczni Uniwersytetu Radom. Podopieczni Mariusza Greli zmierzą się z outsiderem rozgrywek Pabiksem Pabianice. Uniwersytet będzie murowanym faworytem i w zasadzie jedyną niewiadomą są rozmiary zwycięstwa.
W sobotę nad Radomiem pogodne niebo, sporo słońca, a na termometrach jedenaście stopni. W niedzielę słonecznie, pogodnie i ciepło. W poniedziałek podobnie, choć będzie jeszcze cieplej, termometry w najcieplejszym momencie dnia wskażą szesnaście stopni.